To kolejna jest w ogóle mistyfikacja, którą trzeba obalić.
Za chwilę też odpalimy screena pewnego.
I screena też odpalimy. Te dziecioki, co tutaj są u Najmana, fani M M A V I P. Patrzcie.
Posłuchajcie, idziemy w Wieluniu.
Oni poszli, żeby stoczyć bekę po prostu.
Brawo!
Chyba y, trójka tych dzieciaków podbiło do mnie i powiedziało: ej, ja pójdę zrobić bekę z Najmanem i będę tam chodził i krzyczeć M M A V I P. I te sam, y, tutaj jest też wywiad z tym jednym z ziomkiem, który jest tutaj, e, gdzieś tam jest wśród nich, który mówi, że jest za Stanowskim.
Gdzieś tam jest, no. Tak, ale mamy też screena, bo to jest bardzo ważne. E, puść, ten, puść to jeszcze na chwilę, możesz bez głosu, bo tam jest kurwa ciężko z głosem to oglądać.
No, no, no. Czekaj.
Zobaczcie.
Ziomeczek w niebieskiej kurtce, nie? I wejdź teraz na nasz folder na pulpicie.
Który to jest?
E, na środku, na środku jest taki, da, da, pójdź dalej.
Ten?
I o, o ten, ten teraz na środku jest.
Ten tu?
Ja ten tu. I dawaj w screeny, dawaj w screeny, patrz.
Dobra. Czekaj.
Pokorza, w chuj śmieszne to będzie. I zobacz tak. E, to się nazywa Mem Funny V I P M M A.
No.
Pierwszy, zobaczcie, to jest ten ziomeczek.
No! Krzysztof Stanowski, szef! <laughs>
I patrzcie ten, i patrzcie co jeszcze. I teraz drugi screen, bo tam jest jeszcze drugi.
Czekaj.
<laughs> Research zrobiony. Najax?
A to ten ziom.
Ja.
No tak. O kurwa, ty zrobiłeś dobry research, stary. Ez!
Fifi mi pomógł, muszę to powiedzieć. Fifi pomógł.
Szef?
<laughs>
I to jest ten ziomek, co on gadał, że będzie beczkę toczył z Najmanem. I to są jego ziomale pewnie z klasy, kurwa. A Najman yy, walił konia do tego, że ma swoich popleczników.
Posłuchajcie, idziemy w Wieluniu.
Ej, to jest naprawdę w chuj.
Jest w chuj mem, kurwa.
Brawo!